Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adis trzy dwa cztery osiem, a dzisiaj ze mną będzie grał, jak sami widzicie,
Moro. A tutaj mamy milicjanta Leszka.
no który, no i milicjant Leszek ta, także z nami będzie dzisiaj grał. No, dzisiaj gramy, jak sami pewnie już zauważyliście, w Half-Life'a dwa, yy, na
Welcome
O nie, on
modzie
to City seventeen.
chce mnie zabić. Ratuj.
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
yy, i gramy dzisiaj na modzie Synergy, który pozwala na koopa lokalnego i przez internet w, właśnie w grze Half-Life dwa.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my administration here in the citadel so thoughtfully provided by
No i teraz będziecie oglądać, jak, jak się wygłupiamy tutaj.
No dokładnie. Będziecie patrzeć, jak niedorozwinięci jesteśmy w tą grę.
I've been proud
I ogólnie.
No, no właśnie, dobra.
of you are here to stay.
To ja biorę swoją...
Masz tutaj kartonem. Karton ci na ryj.
Ja biorę swoją walizkę. Idziemy.
Ja biorę karton. Karton ostatecznej destrukcji.
Karton od ostatecznego rozpierdolu.
Rain again?
A tutaj masz kartonem po ryju, murzynie. No dobra, nie róbmy sobie jaj, bo jeszcze uznają nas za rasistów.
Kurwa, to nie u-, Dobra, chodź napić się mleka, kurwa.
Dobra, a teraz idziemy.
Nie działa. O, o już przeklnąłem, no to będzie bardzo dobra seria.
No będzie, to będzie bardzo dobra seria.
Nigdy na filmach nie przeklinam, a teraz przeklnąłem.
Welcome. Welcome to City seventeen.
Oj tam, oj tam.
Dobry?
You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
A żebym powiedział, co się odwala na naszych rozmowach na Skype'ie. Ale lepiej nie.
No, w sumie lepiej nie. Kurwa. O, fajnie.
Dobra, idziemy.
To będzie dobra seria.
Tego, milicjant, milicjant Leszek postanowił zabrać nas do nas.
Coupon just like everybody else.
Do siebie znaczy się.
Ha, do siebie na kanapę. Hehe.
<laughs> Nie. A tutaj mamy milicjanta Janusza. Widać, że zaprawiony w boju zamowiec, co nie?
Tak, dokładnie.
Jakby to przepraszamy was, że gra jest po angielsku, ale inaczej się po prostu nie dało.
About that beer I owe you.
Ta. Niestety, ale ten mod jest tylko i wyłącznie po angielsku.
It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Sorry I missed you. I put on a show.
Moglibyśmy się bawić w jakieś tam spolszczenie, ale czy ma to jakiś sens?
I'm working undercover with Civil
No nie.
No właśnie.
I can't It'll get suspicious.
Musicie sami pomyśleć, ludzie.
I'm way behind on my
To jest...
To nie jest trudne poczytać.
beating quota.
No.
Albo zagrać sobie w Half-Life'a dwa po polsku, aby po prostu potem już znać te dialogi na pamięć.
Sorry, Doc, but Jim's here.
Zawsze można tego, zawsze można zapauzować filmik i sobie przetłumaczyć w Google Tłumaczu, jak się jest niedorozwojem.
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect.
No są razy ci, którzy nie potrafią angielskiego.
No, na przykład taki Aleksio.
And I'm thinking.
No siema.
Better idea how to get in here. As long as he stays away from checkpoints, we should be okay.
To była dobra seria.
<laughs> Jezu, co my robimy?
Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
No, ale popatrz, co ja robię.
Very well.
Patrzę. Jesteś jego rakiem, jesteś takim rakiem mózgu.
Okay, Gordon.
O!
You're gonna have to make your own way to Doctor Klein's lab.
O! Pff, o kurwa.
Tylko by to nie wyciekło z dysku na YouTube, bo, bo wtedy, bo wtedy widzowie będą się przywalać, że to taki niekulturalny.
Stuff through that window.
<laughs> Hej, ja to mam zamiar dodać na YouTube.
No wiem, że masz zamiar to dać na YouTube, ale... A pragnę jeszcze zwrócić uwagę na bardzo zajebisty ping tutaj. Pokaż swoim widzom, pochwal się, jak, na jakim zarąbistym serwer, serwerze gramy. Który ja oczywiście wybrałem. Bo kto by inny, bo inne były zajęte.
Co? Houston osiem, i co?
Ale przyjrzyj się uważnie twojemu pingowi.
Aha, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, no.
Cóż.
Pomimo takiego pingu ten serwer...
Pijemy piwo?
Moje piwo, dawaj. A nie, ja mam tutaj całą beczkę.
Masz cegłą, jedz gruz, cyganie. Dobra, tutaj pojawia nam się pierwszy ekran ładowania i my chyba będziemy robić dłuższe.
No, fajnie, dobra.
Ile te filmiki będą zajmować? Tak z dwadzieścia minut?
Ech, chciałbym.
A dlaczego nie?
No chciałbym, żeby miało dwadzieścia minut.
A no fuck, bo póki się zgadać. Dobra, chodź.
No, idziemy, idziemy. O, o, proszę.
Oto wam pokażę. Każdy oczywiście rzuca tą puszką w tego gościa, ale ja postanowię być porządnym obywatelem. Czekaj chwilę.
Ej, przed chwilą na ciebie podniosłem. Ej, przed chwilą na niego po podnieśmy puszkę, a teraz kurwa ten.
Żart, żartowałem.
What gives them the right to make
Tak to się załatwia na Dzikim Zachodzie. W sumie na Dzikim Wschodzie też.
W dzikiej, w dzikiej Tatarii.
Allow me to address the underlying your concern.
No. E, czekaj, czekaj, czekaj. O, czekaj, panie Mieszku.
To answer every
Panie Mieszek. Mieszek to jest pewnie. Masz yy, piwo.
Let us consider the fact that for the first time,
Smacznego. Dobra, pędzimy. Tutaj widzimy profesjonalny rajd ZOMO na e, nielegalnych pe tego pędrow...
No, lecimy, lecimy.
tego, jak oni się zwali, ci, którzy pędą bimber.
Bimbrowników.
E, nielegalny najazd na e, tego, na fanów nielegalnego samogonu. To jest oczywiście z mojej strony nawiązanie do jednej z propagand z tamtego okresu, czyli z P R L u.
First the gun.
Jak widzicie, tutaj Moro bardzo dobrze zna się na P R L-u i
They'll find one.
No bo ja się interesowałem trochę tym tematem, od to
takie sprawy. Ej, chcesz doniczkę? Założyć się na łeb.
<laughs> do dziecka. E, a spróbuję ci założyć na łeb, czekaj, to trzeba zrobić taktycznie. Wejdę na płot. Nie, nie da się obracać w sumie rzeczy.
Chodź.
A dobra, chodź na bujaczkę. Albo nie, chodź na kółko, kółko będzie śmieszniejsze. What? What? Co się dzieje? Jezu, to kółko. E, spróbuj wyrzucić coś do tego kółka. Widziałeś?
Widziałem.
Czekaj, zrzucimy coś innego. Co wam teraz rzuciło?
Rzućmy mnie.
Dobra, idziemy na huśtawkę.
Czekaj, cegłę tam rzucę.
A zobaczymy, kto jest cięższy. Idziesz? Gotowy?
Ja jestem, ty jesteś cięższy, widzisz? Ha, ciota. Dobra, ho.
Ale to, ale to nie znaczy, że jestem grubszy.
Dobra, dobra, easy go, gościu.
Yy, nie wkurzaj milicji, bo... E, tutaj masz buta chyba zgubiłeś. Czekaj. A nie, dobra, kolejny poziom. Idę.
O Boże. Częsty widok w tej grze.
Spokojnie, będzie, spokojnie. Pocieszę was, widzowie Adisa. Będziecie musieli wytrzymać te e, loading screeny do końca serii.
No, w sumie.
I, I ta seria pojawi się zamiast Minecrafta, więc ciesz tam się.
Ej, chwila, w złą stronę poszedłem. No, ta seria zdecydowanie będzie...
Aczkolwiek, aczkolwiek legenda głosi, że kiedyś będzie Minecraft ze mną. A tutaj widzimy profesjonalny najazd ZOMO na mieszkanie.
<laughs>
Dobra, idziemy dalej.
Was that you knocking? I didn't even know we still had a door.
Yy, cóż,
Dobre.
człowiek się może...
You thought
Czekaj, ja chcę piwo.
He's one of us.
Dobra.
Ja, ja se tam wziąłem telewizor, wiesz.
E, patrzaj, patrzaj na... Czekaj, daj mi ten telewizor. Dawaj, please, daj.
I told you they'd be coming for us next.
Just this once, I hope you're wrong.
Masz.
A, wynocha z propagandą, T V N kłamie.
Dobra, gdzie idziemy?
Czekaj, czekaj, żeby nie czuli się zbyt szczęśliwi z tego powodu, wyrzucimy jeszcze obraz, który nie ma obrazu. Czyli ramę samą.
Drama.
No właśnie mówiłem, że rama. Czekaj, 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 odsuń się.
Dobra, idziemy?
No. Dobra, idziemy. A tutaj co się stało? Siema, Mietek.
Profesjonalny najazd zomo.
Czekaj, nie, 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 ja chciałem! Mogłeś mi dać. Eee.
Ja ci nie dam, nie znamy się aż tak długo.
A, tylko rok ze sobą gadamy.
Chodź. Czekaj, w którą stronę my idziemy?
Czekaj, to gdzie ty polazłeś? No chodź mój.
No do windy. Że do tych schodów. Aha, czyżby kolejny loading screen? Za parę sekund?
E, milicja idzie po nas, spokojnie. Uciekamy! Milicja, milicja się dowiedziała o tym, że pędziliśmy bimbę. Oni idą tutaj. Uciekaj. No chyba, że...
Przydałby się łom.
No spokojnie, pocieszę cię jeszcze chwilę.
Wiem. Ja pierdzielę, kolejny ekran ładowania.
Cóż, to nie jest irytujące. Znaczy się to potrafi zirytować, ponieważ żaden Janusz nie wpadł, w, w, że na naszych komputerach Half-Life nieco lepiej działa. Dobra, chodź, chodź. Chodź, szybko.
No dobra, idź.
Jezus. Jebij krzesłem. O, idą nas zabić!
Chodź w dupę. Ty wiesz, kiedy ja ostatnio grałem w Half-Life'a dwa?
Kiedy?
Dawno. Nie, nie podam ci dokładnej...
No, ja też.
Nie podam ci dokładnej daty.
E, nie, nie!
Aha.
Szybko podsadź mnie!
Szybko właź, ja się na ciebie poświęcę.
Dobra, nie mogę.
Ha! No, you don't!
Co się dzieje?
Hmm.
O, Alyx.
O, pani Helena!
Doctor Freeman, I presume.
Pani... Helena. To jest matka Teresa z Kalkuty, czy ty tego nie rozumiesz?
We'd better hurry.
No, w sumie racja.
The Combine can be slow to wake, but once they're up, we don't want to get in their way.
Ale aczkolwiek nie, to jest Kasia, bo taka kasiowata strasznie.
Doctor Leonard said he'd be coming this way.
Masz coś do Kasi?
Nie, ale kasiowata jest.
Okej.
I don't think it occurred to him that you might
Dobra,
Chyba, że
now.
idziemy.
kasiasta.
O, widzisz to? Klikamy, klikamy wszystkie guziki na windzie.
I'm Alyx Vance.
<laughs> Ale są tylko dwa, idioto.
My father worked with you back in Black Mesa.
No, ale mogłem poklikać je, debilu.
I'm sure you remember.
Dobrze.
Man of few words, aren't you?
Ta. Czło- człowiek kilku słów.
A to, co to?
Remember him from Black Mesa? Your old administrator. Don't get my dad Started on Doctor Breen. Through here.
O, co się dzieje?
Hmm.
Ściana.
Hmm, hmm, hmm.
Też chcę takie przejście w domu mieć. Zawsze chciałem mieć takie gówno na pierwszą komunię świętą. A tutaj masz lambdę.
Gdzie jest lambda?
I kolejny loading screen.
Ta. Server is changing level. Retrieving server info.
Nie próbuj czytać po angielsku, bo to brzmi komicznie.
No ja, bo to ma brzmieć ko- komicznie.
No wiem, tylko że to nie jest ani śmieszne, ani, ani zabawne.
No ja normalnie...
To nie jest ani, ani mądre, ani zabawne.
No tak samo jak twoje wypowiedzi.
We've been helping people escape the city
Czyli w sumie
No, coś w tym jest.
on this route.
jesteśmy na równi.
It's a dangerous route to my father's lab through the old canals.
No, obydwaj jesteśmy ogólnie niezrozumiałymi z wodogłowiem.
Today, we're finally on the verge of having him get away.
No dobra, ty masz wodogłowie, nie ja.
No ty masz tam niedojebanie mózgowe.
Here,
Piątego
Ja,
let me buy you a drink.
stopnia.
ja chociaż nie mam martwicy mózgu. Dobra, nie disujmy się, bo jeszcze...
No wiesz, ty tam masz tylko...
Bo jeszcze twój brat przyjdzie.
And by the way,
Ty tam tylko masz...
A to...
nice to finally meet you.
Ej, co to jest? Aha, tak.
E, czekaj, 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 musimy to odpowiednio zrobić. No, sio.
Where did she get to?
Czekaj, czekaj, to trzeba zrobić taktyką.
Come out of there!
Uh-oh, everything all right?
Patrz, patrzysz na ten teleport?
Oh, hello, Alyx. Well, uh, almost all right.
Który, który, no patrzę.
Lamarr has gotten out of her crate again. If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness.
Coś się zepsuło.
Teleporty są wyłączone.
Freeman. It really is you, isn't it?
Coś działają, tylko coś się zepsuło.
I found him wandering around outside.
Zepsułem Half-Life'a.
We owe a great deal to Doctor Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake.
A nie wyciągaj tego, będzie... Czekaj, spróbuję coś tam jeszcze włożyć.
You come at a very opportune time. Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
I can't take any credit for that.
E, e, słuchaj, wiesz co, psujemy tutaj teleport, wiesz jak?
Alyx is so nice and
Weź coś do wrzucenia tam.
Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here? There you are.
Doniczka.
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Co?
Weź chleb! Weź chleb! Włóż chleb do
Gdzie chleb?
We can't
teleportera.
A, rozumiem, o co ci chodzi, ale niestety w tej grze nie ma chleba, bo tutaj ludzie jedzą gówno.
keep him here long, Doc. It'll jeopardize everything we've worked for. That's right, Barney.
No, w sumie racja.
This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission. You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat. No, no, there's nothing to be
O właśnie.
What cat?
nervous about. We've made major strides since then.
Włożyłem do teleportu dwie rzeczy wy...
Careful.
Aha, dobra, fajnie.
Major strides.
No dobra, <laughs> naprawiłem ją.
Since he's not taking it seriously,
E dobra, to, to wrzucimy do tamtego większego.
what?
Ale tutaj jest fajna laleczka, pokaż widzom.
Oh, you're right. I almost forgot. Barney, I'll give you the honor. Huh.
Spoko.
I've got to get back on my shift, but okay.
Dobra.
Jezu, jak widzę tą scenę tutaj z tym portalem, to przypomina mi się przeróbka Gorgeous Freeman zrobiona w Gmodzie. Zarąbiste. Oglądałeś?
Ta.
Lamar!
Ogólnie widzom polecamy, wpiszcie sobie Gorgeous Freeman, albo damy wam linka w opisie, to nie Adis, znaczy się ty daj, bo ja nie mam kanału na YouTubie, mam tylko dokumentowanie znaczy się.
I got rid of that cat. Completely harmless. The worst she might do is attempt to
O!
No, no.
with your head ruthlessly.
Jakby, e, wejdź, wejdź tam. O, w końcu wyglądamy jak ludzie.
Get away from me! Here, my pet. Hop up.
Jak wyglądam?
Patrz.
No, not up there.
Jak murzyn.
No, no.
No ty też w sumie.
Careful, Lamar.
No dobra, ładujemy kombinezony.
Those are Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out. Yeah, longer if we're lucky.
Dla ciebie nie starczy. Aha, ale jednak starczyło.
Barney, you're not an animal person.
Well, Gordon, I see your H E V suit still fits you like a glove.
Dobra, bierz jakieś przedmioty i wrzucamy tam do tego teleportera większego.
Love I have a few modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Po co?
Now let's see.
Będzie śmiesznie, bo jest osiąg... Znaczy nie na synergii, ale w zwykłym ee, dało się zepsuć teleport jakoś.
Mark five hazardous environment suit has been redesigned for comfort and utility. Oh dear. Doc, we don't have time for this. At least get that suit juiced up, Gordon. Good idea. There's a charger on the wall. I've modified your suit to draw power from Combine energy outlets, which are plentiful wherever they patrol.
Musiałem się napić wody. Dobra.
Meanwhile, let's get this show on the road.
Jaki kombinat, jaki kombinat, dziadku, to jest ZOMO.
No właśnie.
Wziąłeś już jakiś przedmiot?
Nie.
To wiesz na szybko, bo cię nie wypuszczą.
Wziąłem segregator.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
E, dobra.
Isaac, are you there?
Yes, yes, Eli. Bit of a hold-up on this end.
Daj mi to.
You'll never guess who found his way into our lab this morning.
That's not who I think it is, is it?
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
We're all set on this end.
Then let's do it.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to C one base and L T orbifold, Hilbert inclusive. Conditions could hardly be more ideal. That's what you said last time.
Hey, uh, yeah, about that cat.
Initializing in three, two, one. Oh, fiddlesticks. What now?
E, kto, kto włącza lampy, światło?
Uh, Doctor Plug.
Uh, dear you're right.
Dobra, ja podłączę ten prąd.
Włącz się tam.
Gordon, would you mind plugging us
It's right there, Gordon.
No jak można być takim tempem, żeby nie podłączyć wtyczki?
To się... To tutaj ciężko mi się... Ciężko mi to było chwycić po prostu, bo E mi się zepsuło.
You're gonna let me throw the switch?
Aha.
Uh, Doctor Freeman, come on.
Drata wpuściłem na kompa. A wiesz jak to z braćmi bywa. E, skaczemy? E, czekaj. Trzeba to zrobić taktycznie.
Da się, da się.
Nie, nie da się. Niewidzialna ściana.
The switch, Doctor Freeman.
Dobra, co mamy zrobić?
A weź się, wy, wynocha stąd, babko.
Hearing. Final sequence. Commencing now. I can't look.
Uh. <laughs> Okay. <laughs> Oh.
Co się stało się? Umarła.
Porwało kurwy.
Well, did it work?
See for yourself.
Rozumiesz?
Hey, Doc.
Pierwszy materiał, na którym Adis zachowuje się naturalnie.
It is almost palpable.
No.
Fantastic.
Tylko tego, tylko jeszcze brakuje oczywiście tekstu, typ, jeszcze oczywiście brakuje wspomnień o doznaniach z jego kuzynką, ale ci...
Doctor Freeman proved an able assistant. Right speak to you again in a few Good job, Gordon. Throwing that switch and all.
Aha.
I can see your M I T education really pays for itself.
I tak on będzie zaprzeczał, że to nie była jego kuzynka, ale wszyscy wiemy, że to była jego kuzynka.
All right, Gee, thanks.
Spoko.
Gordon, as soon as you're in position, we'll send you the...
Nie przypominaj na antenie.
And not a moment too soon.
Dobra, gramy, gramy. Właź tu.
E, patrz, skrócie.
Jesteśmy w sobie.
X. Initializing.
Nigdy nie byłem tak blisko czarnego człowieka.
In three, two,
<laughs>
Uh, Barney, if you'd be so kind.
No homo, no homo.
Good luck out there, Gordon. Yes, indeed. We're ready to project.
Ej, nie widzę cię, kamufluję się tu.
Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Ja cię nie widzę.
Final sequence. What the hell? What is it? It's your pet, the freaking headhumper! Lamar! Penny! No!
Pożegnaj.
There he is! Is Lamar with him? Forget about that thing!
He's coming through, Dad.
What's going on, Judy?
I'm not sure. It seems to be some kind of interference.
Gordon, stay put. We'll get you out of
Something is drawing him away.
O!
What's the meaning of this? Get in here. Hey, hey, he's back. I'm getting him out of there.
Oh no.
What's going on?
I wish I knew. I'm encountering unexpected interference. Don't worry, Gordon. We'll...
There he is. Oh, we're losing him again.
The man I saw, I'm all but certain it was Gordon Freeman.
Wow. Uwaga, tutaj można się zalęknąć.
He's not there.
He didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down. Shut it down.
Gordon, you must get out of here! Run! Down out of sight. I'll come find you.
Ej, patrz! Przeteleportowaliśmy się i nawet nie było tego. Ładowania.
O, pocieszę cię tutaj.
Jeden z nielicznych wypadków, przypadków, kiedy jest ładowa- kiedy nie było ładowania.
Coś mówiłeś o braku ładowania?
No, w sumie to to nie trwało za długo.
Mm.